Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Oto sposób zarabiania na życie wieczne, do którego wszyscy zostaliśmy powołani. Każdy może wystawić samemu sobie ocenę, jakim jest chrześcijaninem, jak blisko się Boga znajduje i czy ma szansę na życie wieczne. Musimy tak szczerze przyznać, że wcale nie jest łatwo miłować Boga bardziej niż samego siebie, a bliźniego jak siebie samego. Miłość do Boga jest dla wszystkich bardziej oczywista, ale miłować bliźniego, to znaczy każdego człowieka, tego żebraka z ulicy, sąsiada, który mnie nienawidzi, kryminalistkę, który być może zabił mi brata i wielką krzywdę wyrządził mojej matce, czynić wszystkim dobrze, to dla wielu jeszcze jest nie do przyjęcia. Nie mieści się to w naszej ochrzczonej, ale ciasnej i samolubnej duszy. A Jezus Chrystus właśnie tego się domaga. Bóg chce, byśmy kochali wszystkie Jego dzieci i świadczyli o tym przede wszystkim czynem. Kto tego nie uznaje, ten nie jest jeszcze chrześcijaninem, gdyż nie zaakceptował Boga. Musimy przyznać, że wielu chrześcijan zmieniło chrześcijańską miłość do wszystkich na chrześcijańską nienawiść w stosunku do niektórych. I w ten sposób przekreślili Chrystusową Ewangelię. Drodzy moi, chrześcijanie mogą i powinni nieść samolubnemu, nienawistnemu światu Bożą miłość i wielkoduszność, przemieniając go w Boży świat miłości. Na swoje zbyt ziemskie oczy musimy nałożyć Boże okulary. Wziąć, wziąć do ręki Chrystusową miarę i dopiero wtedy patrzeć, mierzyć, oceniać świat i ludzi oraz kochać tych i wszystkich Jezusowym sercem. Obojętnie kim jestem i obojętnie kim jest i jak jest, każdy jest spokrewniony z Panem Bogiem. Każdy jest Jego dzieckiem. Każdy jest Jego młodszym bratem lub siostrą. Dlatego przedstawia nieocenioną wartość którą muszę docenić. Bóg domaga się, byśmy nie tylko Jego kochali, ale i każde Jego dziecko, każdego człowieka. Bóg w pewien sposób utożsamił się z każdym człowiekiem. I nasze serce nie ma prawa tego rozdzielać. Jak kiedyś powiedział Kierkegaard, miłość w stosunku do Boga i miłość w stosunku do człowieka to dwuskrzydłowe drzwi, które otwierają się i zamykają razem. Bądźcie więc doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski. A więc naszą miarą jest Bóg. Chrześcijanin powinien być możliwie jak najbardziej podobny do swego Pana, który kocha wszystkie swoje dzieci, niezależnie od tego, jakie one są. Musimy się starać upodobniać do Chrystusa, który oddał swoje życie za wszystkich. Za świętych i za przestępców, za niewinnych i za grzesznych. Modlił się za tych, którzy pluli Mu w twarz i rzucali kamieniami. Wszyscy są Jego braćmi. On wszystkich kocha i każdego, i tego samego żąda również od każdego z nas. Krzyż Chrystusowy jest uniwersytetem miłości, amboną, z której On głosi swoją miłość. Serce Jezusowe jest przestronne, jest wielkie jak świat, jest w nim miejsce dla każdego. Jego życie powinno być więc odtwarzane w życiu każdego chrześcijanina, który każdemu winien podać rękę, kawałek chleba, opatrzyć ranę, otrzeć łzę, każdego uczynić weselszym, szczęśliwszym, doskonalszym w takim stopniu, jak to jest możliwe. Nie jest zresztą to zawsze łatwe, ale zawsze jest potrzebne. Jezus nigdy nie mówił, że droga za Nim to je będzie drogą usłaną kwiatami. To za Nim idzie musi nieraz tak, jak i On, poranić dłonie i stopy. Drodzy moi, no musimy przyznać, że najczęściej nie myślimy tak jak Chrystus. Nie postępujemy tak jak On. I nie możemy się wymawiać, że nie jesteśmy winni, no bo świat jest taki, jaki jest, zabarwiony niesprawiedliwością, nienawiścią, egoizmem.
Jeżeli nasza cywilizacja się rozpada, to, moi drodzy, dlatego, że chciała ukształtować ludzi, którzy byliby tylko ludźmi, a nie Bożymi dziećmi. Niektórzy chcą wywyższyć człowieka, a zniszczyć Boga. No, Bóg pozostaje nadal Bogiem, a człowiek staje się zwierzęciem. I nie trudno zobaczyć, kto na tym traci. Dopóki we wrogu widzimy tylko człowieka, łatwiej jest go nienawidzić, deptać. Jeżeli jednak dostrzeżemy w nim Boże dziecko, łatwiej będzie go miłować i spieszyć mu z pomocą. Idź i ty czyń podobnie. Te Jezusowe słowa z dzisiejszej Ewangelii, ostatnie. Jezus głosi ustami, życiem i śmiercią. Trzeba tylko usłyszeć i przywrócić Chrystusowemu przykazaniu miłości należne mu miejsce w naszych duszach, w naszych domach, w całym naszym świecie, tym pełnym lodowatej obojętności i zwierzęcej nienawiści. Wówczas to nasze ziemskie przedpiekle stanie się mniej ciemne i bardziej upodobni się do ziemskiego raju. Nawet wówczas słońce będzie świecić weselej, bo na świat powróci Bóg i Jego Królestwo. Mimo tego wszystkiego, tego stosunku świata do Chrystusa, Samarytanin z tej Chrystusowej Ewangelii wyszedł na świat. Wyszedł na świat z dobrą nowiną z Ewangelii i stworzył chrześcijańskie miłosierdzie. Nie znamy rysów jego twarzy, ale poznaje się to po jego sercu i rękach. A serce jego jest odblaskiem serca Jezusowego. Niestrudzony chodzi, objeżdża drogi wszelkiego ludzkiego nieszczęścia. Przywołują go bezgłośne łzy, jak i bezbolesny, jak i jak lęk i jęk bolesny. Ma dłonie delikatne, współczujące, hojne. Mówi niewiele. A kiedy schyla się nad ludzką niedolą, odzywa się tylko mój bracie i moja siostro. Jak często zjawia się w chwili najbardziej ciężkiej, chwili, gdy niemoc, gdy rozpacz, jak dwa kruki czyhają, by dobić bezbronną ofiarę. I oto przychodzi niespodzianie, spieszy z pomocą, ma balsam, ma oliwę, ma bandaże, ma serdeczne słowo, współczujące oko, miłosierdzie w dotknięciu.
To on, dobry, Chrystusowy Samarytanin, przez dwadzieścia wieków chrześcijaństwa stworzył sierocińce dla bezdomnych dzieci, przytułki dla sierot, domy dla starców, kalek, szpitale dla chorych. To on, Chrystusowy Samarytanin, stworzy i tworzy wielką armię chrześcijańskiego miłosierdzia, jedynych zdobywców, których się błogosławi i ku którym wyciąga się ręce i których się wielbi ze szczerym entuzjazmem, choć to i prawda, często się obrzuca kamieniami. A imię tej armii to bracia szpitalni, to jałmużnicy, to bracia Jana Bożego, brata Alberta, to szarytki, albertynki, felicjanki, to Caritas. Generałami w tej armii to święty Franciszek, święty Wincenty a Paulo, święta Elżbieta, błogosławiona Matka Angela. A tych bohaterskich żołnierzy jest mnóstwo. Cała armia znanych i nieznanych ludzi, jak posługacz trędowatych, święty Jan Boży i błogosławiony Jan Beyzym. To geniusze serca, jak wielki wynalazca Ludwik Pasteur. Świat zamieniłby się w dżunglę i zbójeckie jaskinie, gdyby ob- obok łotrów nie zjawili się też miłosierni Samarytanie. To oni ratują ludzką godność i sieją chrześcijaństwo, niestrudzeni, nieustępliwi, narzędzia Bożego miłosierdzia i boskiego odkupienia. Moi drodzy, ale dla nich nie tylko musimy mieć podziw i wzruszenie. Musimy mieć dla nich żywą wdzięczność i pamięć. Troszczyć się o to, o tych Samarytan troszczących się o innych. Aby ich naczynia były wciąż pełne oliwy, balsamu, skrzynie pełne czystego płótna, a kieszenie pełne miłosiernych groszy. I pamiętajmy, miłosierdzie nie uboży. Bóg je hojnie wynagradza. I wynagradza szczególną swoją opieką. Święty Piotr Chryzolog mówił, że nie ujrzy dnia złego, kto za życia przyczyniał dni ubogim. Święty Hieronim pisał, nie pamiętam, nie słyszałem, aby kończył niedobrą śmiercią człowiek, który za życia praktykował uczynki miłosierdzia. I dlatego biskup Mediolanu, święty Ambroży, mówił, nie ma takich dóbr, które mogliby zabrać ze sobą umarli, jedynie miłosierdzie im towarzyszy. Ono pójdzie za nimi przed Boży Trybunał.
Musimy więc, moi drodzy, prosić, aby Bóg dał nam zawsze serca czujące, oczy bystre i umiejętne ręce. Musimy powiększać liczbę tych. A powołanie na Samarytanina każdy z nas ma. Każdy chrześcijanin, każda kobieta, każdy mężczyzna. Bo każdy z nas spotyka się z biedą wszelaką. I każdy z nas na mocy swego człowieczeństwa, ulegającego nędzom duchowym i fizycznym, jest dłużnikiem, za którego kiedyś opłacono gospodę i opatrzono mu rany. Nic tak nie przybliża nam Boga, jak nasz bliźni. Boga nie można dosięgnąć rękami. Nie można opatrzyć mu ran, otrzeć łez, ale jest obok nas człowiek. I co czynimy Jemu, czynimy Bogu. Nie pomijajmy więc człowieka. Swoją miłością świadczmy, że On jest naszym bratem i Jezusa Chrystusa. Amen.